Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będziemy reagować na nową piosenkę ekipy, która wychodzi w sumie właśnie teraz. Jest godzina 18, więc idealnie tutaj, dobrałem czas do sytuacji. O, widzę już, ją, patrzcie, napad na bank. Reakcji. Jeżeli chcecie więcej odcinków z reakcji, zostawcie teraz łapkę, w górę, zasubskrybujcie ten kanał, a my jako jedni z pierwszych wchodzimy w sumie na tą reakcję i znaczy na ten film i reagujemy, tak? Lecimy, ekipa, napad na bank, a później ocenimy całą płytę, w sensie tyle, ile możemy, bo nie wiem, ile już jest na YouTubie W każdym razie, płyta wyszła wczoraj, więc chyba można. Ale nie wiem, zobaczymy, lecimy Dobra, let's go Na razie przyjrzymy całość, a później jeszcze raz będziemy oglądać, nie? Ile w ogóle wideoma? Cztery minuty, sporo Napad na bank Clyde. Lubimy gonić marzenia Lubimy też gonić hajs Dapad na bank Nie wprowadzamy już dnian. Nie masz na co będzie jutro na siebie już mamy plan Trochę zapóźno by przestać Za dużo we mnie nadziei Nie miałem zamiast Dobra Co to się dzieje? Ile na typów? Ej, trochę Jakub Edoesa na, na teledysków nie znasz Zasłanij twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. A to jest Roxana Węgiel! Chyba Tak Takie... wolniejsze, nie? Teraz, <laughs> <laughs> kiedy <tymi pistoletami. śmiech> Ciężkie nie chcę, czuć już nigdy więcej. Nowe dziury, nowe dziary. Nowe buty, nowe plany W regionie zachodzą zmiany, lecz w środku dalej tacy sami, ej, w internecie nowy okay. personel. kto jest drugi, kto jest fake, ej. Kto był tu, a już nie wiem, że razem robię safe, więc najwyższy czas. U... Ciężko mi zrozumieć, martw się dykcję, w sensie nie wiem, co mówi. pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, najwyższy czas. Wiem, że to znasz, jak ja. Ej tutaj by pasował jeszcze ktoś jeszcze czwarta osoba by tu pasowała hmm. kurde jest Frizz, ej może wleci ej może wleci z wersów zawsze frizz był na każdej piosence więc jest szansa, że będzie też teraz uwaga Yeah. Mini Mike. Czas, u, mm, mm, wiem, że to znasz Okej, okay, czyli To nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz Tylko trzy osoby Okej Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz Kradnę się znów Do nieba Chodź ze mną jutra O kurde, psy Oooo <grym> Co było tutaj? Nie wyłazić na, po na powietrze. Co to? To Roksana Węgiel? Okej, okay, powiem tak, słuchajcie. Kurde, totalnie inny klimat od wszystkich innych, naprawdę. My w ogóle jesteśmy jako jedni z pierwszych, a się Jedni <grym> z pierwszych Nie, powiem tak Totalnie, totalnie inne Totalnie inne niż wszystkie piosenki ekipy Tamte były takie rytmiczne, szybkie Wiecie, no jedynie chill był wolniejszy Tutaj dostaliśmy kawałek taki mega radiowy, który na pewno będzie lecieć w radiu Bo nie uwierzę w to, że ta piosenka nie będzie grana w radiu jak jest Roxana Węgiel, nie? Jednak jej osobowość, jej... Osoba mówi już z bomby, że ona musi być po prostu grana w radiu, tak jakby nie, więc to jest też promocja dla ekipy dodatkowa, bo ekipa była tylko z trzygi, w radiu, chyba innej piosenki nie słyszałem jeszcze w radiu. Ale odpalmy jeszcze raz, bo to jest ciekawe. Fajny talent. teraz będę komentować na żywo, więc wszystko co sądzę, więc tak, bit fajny. Strasznie wolny, ale, ale pasujący w Marcy i w trąbę. Ale szczerze zawiodłem się, że tylko trzy osoby. Ten lubimy też gonić analizujemy nie wprowadzamy już zmian okay. nie masz na co będzie jutro, na siebie już mamy plan do nutów. trochę za późno by przestać, za dużo we mnie nadziei okay. nie miałem zamiaru strzelać, Hej okay. za Ciebie bym strzelił okay. z życia wyciskamy nektar, bez dynamotów jak Nelly nigdy bym uszczeptać szeptać, dla Ciebie to zmienić okay. bang bang, znam Cię na pewno jak Edgen. razem zrobimy tą pęgę, dlatego chwyć mnie za rękę jeśli to jest błędem Najwyższy czas, wiem, że to znasz Zasłania twarz to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz Bardzo się super śpiewa, super, że to Mega progres nawet nie o progres, to od początku było dobrze Nie siedzi to wejście Tu się fajnie to rozwija i teraz lecił jakiś szybki rap A jest takie... Spowolnienie, nie? Teledysk chyba jeden z najlepszych Jak nie najlepszy? Na pewno budżetowo ekipa 3 chyba lepszy teledysk, ale...

Nie, trąba tu nie pasuje, Marcysia zrobiła to lepiej. To Marcysia lepiej, o wiele. Ten moment, bo Marcysia go miała wcześniej też. U, ej. Przy trąbie bardziej pasowało te wejście od samy. Przy Marcysie dało coś innego. I co, wy tam bierzecie te pieniądze? Kurde. Te złote sztabki. A macie pieniędzy z lodów? To ładne. Aha. Tak. Mogę Ta. spać. Ta. Mikro może się znowu buja. Czas, u, wiem, że to znasz To! Zasłanij twarz, to nasz nie pierwszy, drugi raz To zdecydowanie najlepszy moment piosenki czas, czas, wiem, to tak, to, znasz, to jest fajne to jest Zasłanij twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz Kradnę Cię znów do nieba Chodź moją... Okej, okay, powiem tak Jest to dobre, aczkolwiek nie będę tego słuchać, nie? Yy, czy jest to piosenka dobra do rozpromowania płyty? Tak bo jest Ruxa na Węgiel, więc ta piosenka, obstawiam, będzie miała no minimalnie 3 miliony w 24 godziny, to jest minimum już ich takie, takie wejście, nie? W chwili ta piosenka już ma 146 tysięcy w 10 minut, więc, ich XD, z czego to jest 43 tysiące lajków, więc to są wyświetlenia ścięte już, więc... Realnie jest już 250, koła w 10 minut pewnie, nie? Więc będzie to miał dużo, ale pytanie: jak dużo? Czy zagrają to w radiu, nie? Moja ocena: lepsza piosenka od Chiru, ale na ostatnim, na przedostatnim miejscu, jeżeli chodzi o wszystkie nuty. Chociaż wiadomo, że to się może zmienić, bo zagra też nie dawam jakieś wybitnie, a uważam, że jest najlepszą piosenką chyba od ekipy. Także dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Ehm, chyba to jest ostatni odcinek z reagowania na płytę ekipy, bo z tego co wiem, chyba już nie będzie tyle dysków. W sensie wydaje mi się, że teraz już po prostu puszczą całą płytę w net i, I tyle, tak gramy raperzy, nie? Że puszczają po prostu puste, puste audio Tu zobaczymy jak będzie, ja wam dziękuję, subskrybujcie, widzimy się jutro oczywiście o 19. Napiszcie w komentarzu jak wam siada, moja ocena 6 na 10 i to w maksie Napiszcie swoje komentarzu, do usłyszenia Puh. Idę do szybko montować, żeby być na 19 <grym>